Kochani, liczcie czas, 15 minut. Woda zaczyna się gotować. Udowodnię Wam i wszystkim, i moja mamusiu, Tobie też, że w ciągu 15 minut da się zrobić pełnowartościowe danie. Witam Was w mniamniamowej kuchni. Robimy błyskawiczny makaron z mięsem mielonym, sosem sojowym i groszkiem. Woda się zaraz zagotuje. Dwie obrane cebule, dwa ząbki czosnku. Cebulę kroimy na cienkie piórka. Naprawdę cienkie piórka. A na patelnię wlewamy kilka łyżek oleju. To jest danie dalekowschodnie, więc może być olej rzepakowy. Woda w garnku zaczyna wrzeć. Tu będziemy gotować makaron. Będziemy gotować makaron. Nie można zapomnieć o soli, bo będzie lepszy. Solimy więc wodę na makaron. Całą pokrojoną cebulę do gorącego woka. O, zaczyna się od razu smażyć. I teraz zajmujemy się mięsem. Mielone mięso. Wieprzowe tym razem. Doprawimy je sporą ilością sosu sojowego. Ja tu mam dzisiaj ciemny sos sojowy. Danie będzie miało wyraźny kolor oraz gotowy sos chili. Możecie dodać takiego sosu, jaki lubicie. Ja dodaję słodko-kwaśny, więc dodam go trochę więcej. Mieszamy mięso z oboma rodzajami sosu dość dokładnie. Tu mam groszek, tu mam makaron. Woda zaczyna wrzeć. Dodamy zaraz oba składniki do garnka z wrzątkiem. Wracamy do naszej deski, na której mamy mięso, które trzeba dokładnie wymieszać. Właśnie tak. Zaczyna się już przypalać, więc zmniejszamy ogień. Minęły jakieś, myślę, 4-5 minut. Mieszamy makaron z groszkiem. Wracamy do deski. Teraz wracamy do deski, bo mamy jeszcze czosnek. Czosnek kroimy na cienkie plasterki. O, właśnie takie.
Czosnek jest pokrojony i czosnek wrzucamy do cebuli. Jesteśmy na półmetku gotowania, a nie biegania. Bo gotowanie jest fajne, a nie bieganie. Cebula zaczyna już się przypalać na krawędziach. Czas więc, by dodać mięso. Całe mięso dodajemy. Mieszamy wszystko i smażymy na dużym ogniu. Makaron mie jest o tyle fajny, że gotuje się naprawdę krótko, wystarczy kilka minut, ale jeśli nie macie mie, możecie użyć zwykłego spaghetti grubego. Czas finiszować. Finiszować gotowanie, nie bieganie, bo gotowanie jest fajniejsze niż bieganie. Wyłączamy ogień. Makaron z groszkiem przelewamy do cedzaka. I teraz tak, ale fajnie buzuje wszystko, ale fajna para. Przelewamy to wszystko zimną wodą. Dzięki temu groszek zachowa swój kolor i będzie jędrny. No i nie będzie takiej wielkiej pary. Do mięsa dodajemy makaron z groszkiem, który przed chwilą odcedziliśmy. Moim zdaniem to już wygląda fajnie. Pachnie fajnie też. Mam nadzieję, że kiedyś internet tak się zmieni, że będzie można również przekazywać za pomocą jego smaki i aromatu. Z drugiej strony nie wiem, czy to będzie dobre, bo trudno będzie przed monitorem wytrzymać. Mam nadzieję, że zmieściłem się w czasie. Tak naprawdę wcale się nie śpiesząc, to jest naprawdę 15 minut. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Ja idę na obiad. Pozwólcie, że się oddalę, bo czas jest na obiad. To nieważne, która jest godzina, czy to jest rano, czy wieczór, ale to jest makaron na obiad. Idę na obiad. Do zobaczyska na mniammniam.pl. Kocham Was.